Witam w górach. Dzisiaj tak cieplutko, jakieś 15 stopni jest. Idę sobie na wodę mineralną, tutaj niedaleko jest, napiję się. Wyszłam w góry, miał być śnieg, a nie ma śniegu, jest lato. 15 stopni, ja tak naprawdę szłam teraz bez kurtki. Dzisiaj wycieczka krajoznawcza i poznawcza, co mamy w lesie, dary lasu. O, mamy strumyk, rzeczka, woda mineralna. Tutaj widzę, że nic nie leci. Słabo leci ta woda. Wydaje mi się, że woda lecznicza zawiera jony żelaza i radonu.
Overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire.
A co my mamy jeszcze? Te błoto, liście stare. Wycieczka taka dla zdrowia. O, ja lubię. Górskie wycieczki są najlepsze. O, nie przejdę. Bagna. Ale rzeczka fajna, strumyczek. O, super klimaty. Czy znajdziemy jakąś sarnę? Przepraszam. Sarnę, dzika. Dziki to tam były, bo tam było. Dary lasu są, grzybów nie ma. No ale są grzyby, jagody, jarzębina, o, kasztany jadalne. Co jeszcze mamy? Woda mineralna, woda mineralna i woda mineralna. Czereśnie są, o, nie przejdę.
Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly.
Trudno będzie przejść.
Baby, you give me
O, bagna same.
you whip up my
Piękne mam buty.
Don't leave me here.
Co my jeszcze mamy? Odgłosy zwierząt, odgłosy liści. Piękny zapach lasu. Choinek. Jakie tu są choinki? A, świerki mamy. Starsze drzewo. Siwe.
Mamy jeszcze tutaj, co mamy? Tam dalej jest kopalnia uranu. Nagrywałam film. A tam chyba z kilometr, co? Z dwa? Tak, z kilometr stąd. A najfajniejsze, że tutaj jest niedaleko do Czech. Naprawdę bardzo blisko do granicy. Jeszcze muszę powiedzieć, że tak, co w górach pięknego, to widoki są najpiękniejsze. Na pierwszym miejscu widoki, na drugim zapach choinek, lasu, a na trzecim woda mineralna i strumyczki, a na piątym grzyby. Tak się spędza Sylwestra w górach, pięknie, ale naprawdę musi być naprawdę z 15 stopni, nawet więcej. Jest, no może są zalety, no. Bo jakby było dużo śniegu, to bym tutaj pewnie nie przeszła, zaspy by były. A tak przynajmniej piękna pogoda. Czuję się jak wiosna, a to jeszcze do wiosny kilka miesięcy. O, są maliny tutaj jeszcze, przychodziłam, tutaj są krzaczki z malinami dzikimi, jeżyny, jeszcze są poziomki, tam są wiśnie, tu są choinki, pięknie jest. Tylko przyjeżdżać w góry i chodzić po górach 10, 20, 30 kilometrów dziennie. O, ktoś mi nawet pisał, jak ci nie pasują pociągi, to chodź na piechotę. Ja mówię, no chodzę na piechotę 30 kilometrów dziennie. Zaraz pokażę, jak wyglądają wiejskie kozy. I teraz idę kupić tutaj na wsi, w górach, u górskich kóz, mleko, ser. Później pójdę, tam są ule, można miód kupić świeżutki. Kuska. Chodź. Chodź, niunia. Tamta czarna też fajna jest. Te kozy fajne są, takie rogi mają. Mały kotek. Fajnie, kozie mleko, kozi ser.
O, koteczku. Koteczku. O, koteczku. <laughs> O, jeszcze tak nie przychodziły kotki do mnie. Pieski raczej. Wolę pieski. Ale kotki mogą być. Kiciu. Co? Podsumuję wycieczkę w góry. Kozy, najzdrowsze mleko, sery, a pasieki tutaj są niedaleko. Swojski miód. No i to wszystko będzie na dzisiaj. Szkoda, że właśnie tak mało nagrałam. A wycieczka była dłuższa niż ten film. I to będzie na tyle. Krótki filmik, taki górski. Ciepło, 18 stopni. Zima jest, a jest wiosennie. To będzie na tyle. Oglądajcie filmy, subskrybujcie, lajkujcie. Miłego dnia. Pa.